Nie znam się, nie orientuję się.
Halo? Halo? No, siema. A, dobra, dobra, no już. No, jesteś.
No jak tam, słuchajcie, halo, halo, widzowie. Eee, Paweł pojechał pod sąd, zrobił sobie jaja ze Sławka, z jego ekipy. Sławek chciał to odegrać się, powiedzieć, że no tak, zrobimy tam tą zbiórkę i co? Skasował posta i gdzie jest to wszystko? To samo co zbiórka na Ukraińców, poduszka Majora, nawet do tego Menela ostatnio, Krzyśka, co mu kupił tylko bilet. Nie było kasy na to. Zero. Nie wpłacajcie na takich oszustów jak Sławomir Nowak. Oszustów, którzy wyłudzają, nawet mają pięćdziesiąt trzydzieści tysięcy z kanału. Nie. Dajcie, macie tam gdzieś tam jakieś osiedlowe sprawy. Taki ludzie dawajcie. Cokolwiek. A nie, nie im, bo co znowu miał? Skasował posta, nie wiadomo, kto dał i tak dalej. Żadnej zbiórki się nie rozliczył gość. I tyle.
No właśnie, ja nie, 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 nie obserwowałem tej sytuacji z tym, z tym moim banerem, <coughs> ale, ale pewnie zrezygnował z tej zbiórki.
No to wiesz, to, to nie wreszcie zgodzę, żeby ci w ogóle to sprzedawał gdzieś. To jest pierwsza sprawa, tak? To jest jedna.
No tak. <laughs> Tak jest.
Było wcześniej zbiórki na Ukraińców, na to, na tamto, na tamto. Słabość. Porsche, Hyundai, leasingi.
Biały Landrynek. dziesięć złotych.
Ja ci tak zrobię, że nie zapłacisz tych leasingów.
To ja prawdziwy. Wszystkiego dobrego w nowym rozkładzie sił, pozdrawiam widzów i gospodarza.
Spokojnie, gościu. Ale, ale żebyś tysiąc złotych bezdomnemu w święta? Ty byłeś gdzie? Ja wiem, gdzie byłeś. W Szczyrku byłeś, tam robiłeś sobie tą imprezę z rodzinką. Zostawiłeś Kononowicza samego, a Krzyśka tego bezdomnego sprowadziłeś z Krakowa i co? Zero. Zero potwierdzeń na tych wszystkich ludzi, którzy mu powiedzieli, o, dla Krzyśka szkoda tego gościa, okej. Fajnie, pozdrawiam wszystkich.
No,
Sławomir Nowak was oszukał. Nie ma potwierdzeń na jakikolwiek rozliczenie z tym człowiekiem. Nie ma. Sądowi odpowiem za to. Nie ma. Oszukał was. Okradł was z pieniędzy, tak jak na zbiórkę Ukraińców. I Łukasz Wójcik to mówił.
ale,
Wielu, wielu innych osób okradł. I tyle.
ale to są umowy dżentelmeńskie.
Tak, on tak, on dżentelmeński. Dżentelmeńskie umowy, wszystko. Tak, ciekawe czy... No dokładnie. Wiesz to wóz, tak, dżentelmeński, tak. Dżentelmeński e, Nowak, tak. Ciekawe jak ty zbierałeś na e, bilet do Białegostoku. Zanim Meksykano nagrywał, to też dżentelmeńsko było, czy tam wiesz?
Nie, on miał sponsorowany wyjazd wtedy. Z, z, właśnie, właśnie z gór tam, z tego, z tego, nie Karpacza, tylko ze, Szczy, ze Szczyrku.
A, sponsorowany. Wszystko rozumiem, ale ja wkręcę człowiekowi, słuchaj chłopie, <clears throat> bezdomność taka, wiesz, sprawa, to jest, to jest straszne, tak? Ty mówisz, ty, pojedź, pojedź do Białegostoku, będzie fajnie, tam będziesz miał mieszkanie, pracę, może coś tam załatwimy.
No wiesz,
A później przyjedziesz i, i masz takiego gościa, nie?
ja się za...
A później wypierdalaj, po godzinie <clears throat> masz hostel na jedną godzinę. Nara.
No ja się właśnie do, dowiedziałem. Dobra, no to nara. A słuchaj, Biały Landrynek, to ja prawdziwy. Wszystkiego dobrego w nowym rozkładzie sił. Pozdrawiam widzów i gospodarza. Również Biały Landrynek. Ty żeś mi też nerwów upsuł, ale dziesięć złotych. Powiedzmy, że, <laughs> że to wystarcza. A propos jeszcze, a propos jeszcze wam opowiem tą historię, którą tam opowiadał Olo, bo troszeczkę, troszeczkę ją pozmieniał.
Tadeusz Waleczny, pięć złotych. Olgierdanio i Pampalini widzowie, popatrzecie na zapisane streamy, ile zbierali na domu dziecka w dwóch. Pokazał raz Olgierd podrobione potwierdzenie czy podziękowanie od dyrektora. Gdzie są te potwierdzenia, pokaż adresy.
O, to już, to już Tadek Waleczny, to już w takim razie musisz, musisz tutaj z, z osobą zainteresowaną rozmawiać, a, a nie ze mną, bo ja tutaj, wiesz, ja tutaj tylko przyjmuję donaty.
Nic, żadnej roboty nie wezmę, nie wiem, nie znam się.
<laughs> I uruchomił. No. <laughs> I widzę, że cię uruchomił. <laughs>
Jedną rzecz, jaką chcę powiedzieć.
No.
Halo?
No tak, mów, mów.
Oficjalnie, na live'ie, nie tu tobie.
No o, oficjalnie, no masz.
Oficjalnie.
No.
E, mam dowód w tym momencie, że zostały przez osobę, która pracowała w ośrodku, ośrodku, w szpitalu, w którym Konoś był, zostały wymazane dane przypadkowo. Mam teraz na to dowód.
O.
Sracie pod siebie, Sławek.
To w gigancie.
Mam raport z tej sprawy. Mam raport z tej sprawy, kiedy stracie pod siebie, rozumiesz?
O.
Wyślę ci Paweł zaraz, to dołączymy do spraw i tak na. Dobra, na razie.
Dobra, na razie.
O, Łukasz, nie odkrywaj kart, bo, bo zaraz tu ktoś przejmie talię. <laughs>